Pokój, dobro, witajcie. Zapraszamy Was dzisiaj tym filmem na nową serię. Nową serię, która będzie pojawiała się na naszym kanale na YouTubie. Dlatego zapraszamy Was do tego, żeby go śledzić. I tymi filmami chcemy rozpocząć taki cykl właśnie dzielenia się Słowem Bożym. Chcemy właśnie jako bracia kapucyni, którzy właśnie tutaj może jakoś szczególnie myślimy o Wołczynie, myślimy o tej wspólnocie wołczyńskiej, no to właśnie chcemy dzielić się z Wami Słowem Boga i chcemy, żeby to Słowo docierało do jak największej liczby ludzi. I jest nam bardzo miło, że możemy właśnie to robić. Dlatego prosimy, zachęcajcie też innych, żeby wchodzili na ten kanał, oglądali te filmy i też razem z nami słuchali Słowa Boga, bo my będziemy je dla Was komentować i również sami będziemy dzięki temu mogli wchodzić w relację do Pana. Dlatego niech to będzie z pożytkiem i dla nas, i dla Was. Właśnie to dzielenie się Słowem Bożym. I niech to wszystko prowadzi nas właśnie w takiej codzienności do tego, żeby wzrastać miłości do Boga i do drugiego człowieka, żeby cieszyć się tym, że mamy ze sobą kontakt jakoś i że skupiamy się wokół Wołczyna właśnie, wokół tego spotkania młodych. I mam nadzieję, że to też te filmiki będą nas prowadziły do tego wydarzenia w lipcu, gdzie będziemy mogli spotkać się na żywo, wymienić się właśnie też jakimiś doświadczeniami, porozmawiać, otworzyć się na siebie już tak na żywo. Dlatego jest to dla nas bardzo, bardzo też cenna inicjatywa, właśnie móc być z Wami tutaj na internecie, na YouTubie, móc z Wami dzielić się Słowem Boga. I też chcemy zaprosić Was, żebyście również Wy dzielili się z nami Waszymi spostrzeżeniami, więc piszcie, zadawajcie pytania, komentujcie, żeby też rzeczywiście ta wspólnota nasza żyła, żeby było w niej życie. A o tym życiu dzisiaj też Pan mówi właśnie w Ewangelii. Pozwólcie, że przeczytamy sobie ten tekst, który jest przeznaczony właśnie na dziś.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zapytali go niektórzy spośród saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania. Nauczycielu, Mojżesz nam napisał, jeżeli jakiś żonaty brat umrze bezdzietnie, to jego brat ma wziąć tę żonę i dać potomstwo swemu bratu. Było więc 7 braci. I pierwszy ożenił się i zmarł bezdzietnie. I drugi, i trzeci ożenił się z nią. Tak wszyscy 7 pomarli, a nie zostawiwszy potomstwa. W końcu umarła też kobieta. Czyją żoną będzie więc ta kobieta przy zmartwychwstaniu? Bo 7 ją miało za żonę. A Jezus powiedział im: Na tym świecie ludzie żenią się i za mąż wychodzą, ale uznani za godnych innego świata i zmartwychwstania nie żenią się ani za mąż nie wychodzą. Ani też umrzeć nie mogą, bo są bowiem równi aniołom i zmartwychwstają i są synami Bożymi. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie mówiąc o krzaku, nazywa Pana Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. A Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale żywych, bo wszyscy żyją dla Niego. Oto słowo Pańskie. Właśnie kiedy czytamy tę Ewangelię i kiedy jesteśmy właśnie w tym czasie listopadowym, w tym czasie, gdzie może jakoś szczególnie myślimy o śmierci, odwiedzamy groby naszych zmarłych, myślimy o cierpieniu, myślimy o odchodzeniu. Jakiś ten czas dla nas taki smutny, przygnębiający. Może dodatkowo, kiedy patrzymy za okno i widzimy, jak pada deszcz i ta pogoda taka jesienna, ponura, dużo więcej mroku niż słońca i światła. To możemy pytać się właśnie dzisiaj i też przeżywając różne trudności, możemy pytać się właśnie dzisiaj o zmartwychwstanie. Czy ono jest? Gdzie ono jest? Jakie ono jest? I czy ono jest dla mnie? Czy ono jest dla mnie dostępne? Bo być może jest tak, że dzisiaj przeżywamy właśnie różne trudności, że żyjemy bardziej śmiercią niż zmartwychwstaniem. Że żyjemy tą śmiercią może dosłownie, w sensie patrząc na groby, ale żyjemy także często, zobaczcie, naszymi śmierciami, takimi codziennymi, które odbierają nam jakąś chęć życia, odbierają nam jakąś pozytywność. Że żyjemy wszyscy naszymi trudnościami, mniejszymi lub większymi. I one odbierają nam właśnie tą możliwość zmartwychwstania w naszej głowie oczywiście.
Zobaczcie, czy dzisiaj nie przeżywamy przypadkiem właśnie różnych trudnych rzeczy, odejścia kogoś. Czy nie cierpimy, czy nie jest nam źle. I to słowo jest nam dane właśnie po to, żeby przekraczać tę śmierć, żeby nie zatrzymywać się na tej śmierci, żeby nie zatrzymywać się na tej śmierci mojej, codziennej, którą mam, żeby nie zatrzymywać się na tej krzywdzie, którą ktoś mi wyrządził, żeby nie zatrzymywać się na tym moim cierpieniu, które jest i nie mogę się go pozbyć. Żeby nie zatrzymywać się na tych moich trudnych wydarzeniach, które często przychodzą. Żeby nie zatrzymywać się na tym moim bólu, na tych moich rozterkach. Wreszcie, żeby się nie zatrzymywać na tym moim grzechu, który być może często mi się pojawia w moim życiu. Nie umiem już z nim walczyć. Żeby nie zatrzymywać się na tej śmierci. Tylko żeby zobaczyć dzisiaj perspektywę, którą każdy z nas powinien mieć. Perspektywę zmartwychwstania. Że kiedy patrzymy na grób naszych zmarłych, kiedy może ktoś bliski w najbliższym czasie nam zmarł, to to nie jest perspektywa śmierci, tylko my jako ludzie wierzący przez to wydarzenie, co oczywiście jest trudne i bolesne dla nas, bo jesteśmy ludźmi i przeżywamy to na swój sposób, jasna sprawa. Ale to, że jeśli jesteśmy ludźmi wierzącymi, to prowadzi nas, powinno prowadzić nas do życia wiecznego, do nowej perspektywy. Że my jako ludzie wierzący mamy perspektywę nieba, mamy perspektywę wieczności, mamy perspektywę życia, a nie perspektywę śmierci. I właśnie to dzięki Jezusowi Chrystusowi, który przychodzi na świat, przyszedł na świat i nas zbawił. Przeszedł przez śmierć. Pokazał nam, że On zwyciężył śmierć. Zwyciężył tę śmierć właśnie, która otwiera nam, która zatrzymuje nas właśnie w tym cierpieniu. A dzięki Chrystusowi On otwiera nam bramy raju, otwiera nam niebo. Otwiera dla nas życie. Dlatego zaufaj Mu dzisiaj. I w tych swoich być może małych śmierciach codziennych też zaufaj Chrystusowi, bo tam też jest Twoje zmartwychwstanie. On te śmierci też pokonał. Pokonał Twój ból, pokonał Twój lęk, pokonał to cierpienie. On to wszystko przeżył, przeszedł i to wszystko pokonał. Pokonał, żebyś właśnie Ty mógł i mogła dzisiaj doświadczać zmartwychwstania. Żebyś wiedziała i wiedział, że nie na tym cierpieniu trzeba się skupić, ale trzeba popatrzeć o wiele, wiele dalej, o wiele, wiele głębiej i zobaczyć, że tam jest życie z Bogiem, że tam jest moje zmartwychwstanie. Prosić Chrystusa, popatrzeć na krzyż i zobaczyć, że tam dokonuje się właśnie przejście ze śmierci do życia.
I to, do czego jestem zaproszony, do czego jestem przeznaczony, to jest właśnie życie. Życie wieczne z moim Bogiem. Bo Pan Bóg nie jest Bogiem umarłych, ale żywych. Bogiem żywych. I my jesteśmy zaproszeni właśnie do życia. Dzięki Jezusowi Chrystusowi to życie mamy. Potrzeba dzisiaj właśnie przebić się, być może przez te nasze trudne myśli, być może przez tą pogodę, przez to wszystko, co nas źle nastraja, przebić się i zobaczyć tą radość, jaka płynie właśnie ze zmartwychwstania. Tą radość i nadzieję, jaką daje nam Chrystus na krzyżu. Bo Chrystus na krzyżu to nie śmierć, ale Chrystus na krzyżu to zmartwychwstanie, to odkupienie. Dlatego, kochani, żyjmy właśnie tą perspektywą. Kiedy będziecie wchodzić na te nasze social media, kiedy będziecie oglądać naszego YouTube'a, Facebooka, Instagrama, czy co tam jeszcze, to miejcie tą nadzieję, że właśnie tutaj jest życie, że jesteśmy tutaj online, bo inaczej teraz się nie da. Że jesteśmy online właśnie dlatego, żeby tutaj głosić życie, że tu jest pokój, tu jest łaska, tu jest miłość, tu jest przyjaźń między ludźmi. Jeśli ci trudno, napisz, zadzwoń do kogoś, odezwij się. I jesteśmy tutaj właśnie po to. Też między innymi właśnie, że żyjemy z Chrystusem w każdym miejscu, gdzie jesteśmy. Ale też jesteśmy dla siebie. My jako bracia jesteśmy dla was. Wy też prosimy, bądźcie dla nas. Żebyśmy wszyscy mogli świadczyć sobie nawzajem o miłości Boga, świadczyć sobie nawzajem o tym, że Bóg jest i posyła do nas swojego Syna właśnie po to, żeby dawał nam życie. Tak jest Twój Bóg właśnie. To jest Bóg żywych, nie Bóg umarłych. Dlatego Ty dzisiaj pytaj siebie, czy Twój Bóg to Bóg żywych, czy Bóg umarłych? Jaki On jest dla Ciebie dzisiaj?